Dziś jest 12 stycznia 2016 roku, a to jest pierwszy w tym roku i 22 ogólnie odcinek podcastu Starve the State. Dzisiaj odniosę się do hura optymistycznej wypowiedzi Adriana Zandberga z jego profilu na Facebooku, w której to wypowiedzi odnosi się on optymistycznie wobec wprowadzenia w zeszłym roku w Niemczech minimalnej stawki godzinowej w wysokości 8,5 euro, wychwalając ją i stwierdzając, że ma ona pozytywny wpływ dla gospodarki i zatrudnienia w Niemczech. Ta oczywiście kuriozalna z logicznych i ekonomicznych przyczyn wypowiedź brzmi następująco. Minął rok od wprowadzenia w Niemczech godzinowej płacy minimalnej na poziomie 8,5 euro. Chór biznesowych ekspertów przestrzegał niemal unisono przed katastrofalnymi skutkami nieodpowiedzialnej decyzji. Hans Werner Sinn z IFO alarmował, że w wyniku wprowadzenia płacy minimalnej zniknie milion miejsc pracy. Przez ostatni rok bezrobocie osiągnęło w Niemczech najniższy poziom od 1991 roku. Wzrosła liczba pełnoetatowych miejsc pracy i wpływy ubezpieczeń społecznych. Nowe miejsca pracy powstają zarówno w zachodnich, jak i we wschodnich landach, które miała dotknąć w wyniku wprowadzenia płacy minimalnej gospodarcza tragedia. Zatrudnienie rośnie także w branżach, w których dotąd płace bywały niższe od obecnego wynagrodzenia minimalnego. Efekt negatywny? Zbankrutowały firmy, które opierały swoje modele biznesowe na skrajnie niskich płacach, ale tak pracownikom, jak i całej gospodarce wyszło to na dobre. Zanim przejdziemy do przeanalizowania podstawowych danych statystycznych dotyczących gospodarki niemieckiej, aby wykazać, że analiza pana Zandberga w zasadzie byłoby obrazą dla analizy nazwać to, co on uczynił analizą, że wnioski pana Zandberga są nieuzasadnione i opierają się albo na bardzo płytkim przyjrzeniu się danym, albo też po prostu nie rozumie on zależności gospodarczych. Najpierw może wyjaśnię, co teoria mówi na temat wpływu wzrostu ceny danego dobra na popyt na to dobro. Otóż praca, jak każde inne dobro na rynku, podlega prawu podaży i popytu. Prawo podaży i popytu mówi, że ceteris paribus, czyli przy pozostałych warunkach niezmienionych, wzrost ceny danego dobra spowoduje spadek popytu na to dobro. Innymi słowy, marginalni nabywcy tego dobra, czyli ci, którzy byli gotowi zaoferować pewną stawkę za nabycie danego dobra, ale nie są skłonni zapłacić już ani grosza więcej, po wzroście jego ceny będą musieli zrezygnować z jego zakupu i zastąpić je jakimś innym dobrem bądź usługą, które będzie dobrem substytutywnym w stosunku do tego, które dotychczas nabywali. Oczywiście pewnym warunkiem jest tutaj, że popyt na dane dobro nie może być sztywny. Innymi słowy, że nabywcy mogą dane dobro czymkolwiek zastąpić albo zrezygnować z jego konsumpcji.
Praca cechuje się pewną sztywnością popytu, ale jest on jednak w sporej mierze elastyczny. Elastyczność popytu na pracę wynika z faktu, że istnieją substytuty dla niej. Dobrami, które mogą zastąpić pracę, która jest czynnikiem produkcji, są na przykład dobra kapitałowe, czyli chociażby maszyny stosowane w produkcji, jak również tańsza praca za granicą. W przypadku zatem, gdyby cena pracy wzrosła powyżej stawki, jaką są gotowi zapłacić za nią nabywcy, czyli przedsiębiorcy, będą oni starali się zastępować ją jakimiś substytutami, ewentualnie zmniejszać ilość nabytej pracy. Natomiast ta, którą nadal będą zatrudniać, postarają się doposażyć ją kapitałowo, aby zwiększyć jej wydajność i tym samym produkować nadal tyle samo dóbr i usług, aby móc zachować swój poziom zysków. Warto zauważyć, że w przypadku jednostronnego, odgórnego, niewynikającego ze wzrostu wydajności podwyższenia płac na rynku, na przykład takiego, które jest skutkiem wprowadzenia płacy minimalnej przez rząd, użyteczność krańcowa z tej pracy spada w stosunku do użyteczności, którą przynoszą inne substytutywne dobra, takie jak na przykład kapitał. W związku z czym przedsiębiorcom bardziej opłaca się nabywać kapitałowe środki produkcji i doposażać nimi pozostałych im pracowników, niż zatrudniać nowych. W skrajnym przypadku może im się nawet opłacać zwalniać pracowników i zastępować ich pracę w możliwie maksymalnej ilości kapitałem. W najgorszej opcji będą oni po prostu migrować ze swoją produkcją poza granice kraju, gdzie podwyższono płace, i szukać tańszej pracy oraz kapitału za granicą. No dobrze, ale ktoś mógłby powiedzieć, że tyle mówi teoria, ale teoria jest nieważna, skoro się nie sprawdza, a tutaj wyraźnie dane, na które wskazuje pan Adrian Zandberg, obalają teorię i wskazują, cytuję, ale tak pracownikom, jak i całej gospodarce wyszło to na dobre. No więc na co wskazał Zandberg? Pokazał nam, że, znaczy pokazał, nawet nie wymienił żadnych danych statystycznych, tylko sobie o nich napisał. Powiedział, że od 1991 roku bezrobocie osiągnęło najniższy poziom, ok, no i że gospodarka wzrasta, tak? No więc jeżeli mamy się do tego odnieść, no to trzeba przeanalizować sobie dane statystyczne dotyczące gospodarki niemieckiej, zatrudnienia, produktu krajowego brutto oraz trzeciego czynnika, którego pan Adrian Zandberg zupełnie nie wziął pod uwagę, totalnie w zasadzie unieważniając wszystkie swoje wnioski, mianowicie zupełnie zignorował poziom inwestycji w Niemczech. Najprawdopodobniej nie zdają sobie sprawy, że inwestycje są najważniejsze dla wzrostu gospodarczego i że to je należałoby przeanalizować, żeby móc wyciągnąć jakiekolwiek sensowne wnioski na temat pozostałych danych. Zacznijmy może jednak od bezrobocia. Rzeczywiście bezrobocie w Niemczech spada sukcesywnie. Jest ono faktycznie najniższe od 1991 roku. Wzrastało od 1991 praktycznie do początku naszego wieku. Natomiast od 2006 roku ono sukcesywnie w szybkim tempie spada.
Jeżeli sobie zobaczymy na dziesięcioletni wykres, to możemy zauważyć, że dynamika tego spadku z 12 prawie procent do 4,5 była bardzo duża między 2006 a 2009 rokiem. W 2009 roku spadek bezrobocia wyhamował i nawet odwrócił się. Bezrobocie z około 7% wzrosło znów do prawie 8%. Bezpośredni efekt spowolnienia gospodarczego na całym świecie, które miało by być skutkiem kryzysu gospodarczego, jaki wybuchł w Stanach Zjednoczonych i rozprzestrzenił się na pozostałe gospodarki świata zachodniego na skutek pęknięcia bańki na rynku nieruchomości amerykańskim. Jednakże od końca 2009 roku znów mamy do czynienia z szybkim spadkiem bezrobocia, z tych 8 prawie procent do procent około 5,5 w 2012 roku. No i od 2012 roku ta dynamika zaczęła dosyć szybko wyhamowywać. Stromość tego wykresu wskazującego poziom bezrobocia zmniejsza się. No i co ciekawe, Adrian Zandberg stwierdza, że od 2015 roku mamy do czynienia z spadkiem bezrobocia. Okej, jest to prawda, natomiast ja na wykresie mogę wskazać, że ten spadek od 2015 roku nie jest niczym szczególnym w skali ostatnich 10 lat. Innymi słowy, nie można go w żaden sposób wiązać z wzrostem płacy minimalnej w Niemczech. Jeśli ktoś chciałby się pokusić o jakikolwiek wniosek, no to mógłby co najwyżej powiedzieć, że wprowadzenie płacy minimalnej nie miało żadnego wpływu na bezrobocie w Niemczech. Po prostu. Drugą daną statystyczną niech będzie produkt krajowy brutto, który rośnie od 2006 roku, tak samo jak stopa zatrudnienia. Tak samo jak zatrudnienie, wzrost gospodarczy wyhamował po 2008 roku. Przez 2 lata mieliśmy po spadku, mieliśmy stagnację. Produkt krajowy brutto z 3 trylionów 746 miliardów dolarów spadł do 3 trylionów 412 miliardów i dopiero od 2011 roku znów zaczął wzrastać. I ten wzrost trwa już od 5 lat, więc nie można znowu się doszukiwać jakiegokolwiek wpływu wzrostu płacy minimalnej na wzrost gospodarczy w Niemczech, gdyż był on z przerwą po kryzysie stałą cechą niemieckiej gospodarki. Więc tutaj znowu pan Adrian Zandberg chybił, próbuje wiązać jakieś wydarzenie polityczne, polityczno-gospodarcze z wskaźnikami gospodarczymi, które raczej nie mają żadnego związku, a na pewno nie da się go wykazać statystycznie.
No i teraz najważniejsza dana statystyczna, czyli poziom inwestycji w Niemczech, które to Adrian Zandberg totalnie pominął w swoich rozważaniach, co jest kolosalnym błędem. Jedyną bowiem szansą dla gospodarki, żeby mogła rosnąć, jedyną opcją, jedyną możliwością, żeby mogły wzrastać płace realne i wydajność, jest dokonywanie inwestycji. Innymi słowy, tylko poprzez inwestycje, która umożliwi pogłębienie i poszerzenie kapitałowej struktury produkcji, co doprowadzi do wzrostu wydajności dzięki wzrostowi kapitałowego wyposażenia pracownika, wzrostu wydajności i produktywności, co umożliwi wytworzenie większej ilości dóbr i usług na rynku, co spowoduje spadek ich cen, czyli zwiększy dobrobyt społeczeństwa i zwiększy tym samym również siłę nabywczą płac robotników, umożliwiając im nabycie większej ilości dóbr i usług. Innymi słowy, nawet w przypadku nominalnego spadku, czy też nominalnego pozostania płac na tym samym poziomie, robotnicy mogą doświadczyć wzrostu realnych płac. Będą w stanie za te same płace, bądź nawet czasami niższe, nabyć więcej dóbr niż byli w stanie przed dokonaniem inwestycji i zwiększeniem się gospodarki. Tyle mówi teoria, natomiast przyjrzyjmy się danym dotyczącym inwestycji niemieckich. Od 1980 roku inwestycje spadają w Niemczech, przynajmniej jeżeli porównywać je z produktem krajowym brutto. W 1980 roku proporcja inwestycji do produktu krajowego brutto wynosiła 28%, natomiast od tego czasu spada i lokalne minimum, dno znajdujemy w 2010 roku, kiedy inwestycje spadły do poziomu około 16%. No i to się zbiega również z kryzysem finansowym, który miał miejsce w 2008 roku i spowodował około dwuletnią intensywną recesję. Jednakże od 2010 roku notujemy wzrost inwestycji w odniesieniu do produktu krajowego brutto i szczyt tego wzrostu miał miejsce właśnie w 2015 roku, co ciekawe. No i teraz statystyka mówi, że od 2015 roku znowu ten procent inwestycji spada. Od 19,31% pod koniec, na przełomie 2014 i 2015 roku do 18,77% na przełomie 2015 i 2016 roku. Innymi słowy, inwestycje chociaż wzrastały od 2010 roku, w 2015 ten wzrost załamał się. No i teraz jak zinterpretować te wszystkie dane? Jak widzicie, Nie ma sensu zupełnie zrobienie tego, co uczynił Adrian Zandberg, czyli pokazanie, co się stało między 2015 a 2016 rokiem, choć natomiast należy spojrzeć na to z perspektywy długookresowej. Wszystkie pozytywne zjawiska gospodarcze, o których mówi Zandberg, są niezależne od wskazywanej przez niego zmiany, czyli wprowadzenia płacy minimalnej, gdyż występowały i to z większą dynamiką dużo wcześniej, na przestrzeni ostatnich lat. Natomiast jeżeli miano by się pokusić o jakiekolwiek wyjaśnienie obecnych wydarzeń i ich wpływu na cokolwiek, to należałoby posiadać jakąś teorię ekonomii, która by to wyjaśniała. No i tak się składa, że pan Zandberg żadną się nie posługuje, poza swoim radosnym widzimisię, które nakazuje mu wierzyć, że wzrost płac ma wpłynąć pozytywnie na zatrudnienie i wzrost gospodarczy. Tymczasem, jak widzimy od zeszłego roku, inwestycje w Niemczech zaczynają spadać, co można by wyjaśnić w bardzo łatwy sposób, mianowicie jeżeli przedsiębiorca jest zmuszony przeznaczyć większą część swojego zysku na wypłatę wynagrodzeń, na fundusz płac, no to ma mniej środków, które może przeznaczyć na inwestycje. W związku z czym inwestycje spadną i mamy do czynienia z taką zmianą. Dotychczas wzrost gospodarczy miał miejsce, gdyż inwestycje wzrastały. Jeżeli pan Zandberg dostrzega, że w 2015 roku zatrudnienie, jak również wzrost gospodarczy wystąpiły, to można je doskonale wytłumaczyć jako efekt właśnie dokonywanych przez ostatnie 4 lata inwestycji, czyli poszerzania i pogłębiania kapitałowej struktury produkcji, która umożliwiła po pierwsze wzrost wydajności i produktywności, zwiększyła zyski producentów, umożliwiła im poszerzenie swojej działalności, zwiększenie zatrudnienia, uruchomienie nowej produkcji. Tutaj bardzo istotnym czynnikiem jest czas, który Zandberg również pomija, mianowicie chciałby po roku oceniać skutki wprowadzenia płacy minimalnej w 80-milionowym kraju. Natomiast jest to nierealne. Jeżeli teraz spada stopa inwestycji w Niemczech, to to będzie zauważalne w gospodarce dopiero za jakiś czas. Inwestycje muszą zostać przeprowadzone, doprowadzone do końca i dopiero przynieść realne zyski przedsiębiorcom, aby można było odnotować je w rządowych statystykach produktu krajowego brutto i ogłosić, że oto produkt krajowy brutto wzrósł, o ile wzrósł, jaka była procentowa zmiana dynamiki tego wzrostu, czy może też nastąpił spadek. Więc trudno wyciągać jakieś jednoznaczne wnioski. Natomiast na samej podstawie tego jednego ze spostrzeżenia, że inwestycje spadają, można oczekiwać w przyszłości spadku dynamiki wzrostu gospodarczego, a może nawet ogólnego spowolnienia i znów recesji. Jeśli chodzi zaś o wyjaśnienie wzrostu gospodarczego w ciągu ostatniego roku, jeżeli już mielibyśmy się bardzo uprzeć na tak krótkoterminowej analizie, no to tutaj Adrian Zandberg znowu pokpił sprawę, gdyż totalnie zignorował Fakt, że przez ostatni rok spadły dosyć znacząco ceny ropy z blisko 100 dolarów do prawie 30, co jest motorem napędowym dla gospodarki, gdyż obniża koszty produkcji i transportu, umożliwiając przedsiębiorcom, uwaga, zwiększenie produkcji i zwiększenie zatrudnienia. I to może być doskonałym wyjaśnieniem, dlaczego gospodarka niemiecka rozwija się. Mało tego, Zandberg nawet nie spróbował zajrzeć w dane statystyczne dotyczące eksportu, czyli popytu zagranicznego na towary niemieckie. No i tutaj znowu dane są bezlitosne dla pana Zandberga, gdyż od 2010 roku, uwaga, eksport niemiecki rośnie. I on też może być doskonałym wyjaśnieniem, dlaczego zatrudnienie i gospodarka niemiecka wzrosły. Jeżeli wzrasta popyt na niemieckie towary, to producenci niemieccy produkują więcej i muszą zatrudniać, uwaga, więcej pracowników. I może to jak najbardziej zrekompensować nawet wzrost płacy minimalnej, czy tam jej wprowadzenie. No i na sam koniec jedna alarmująca dana. Otóż również od 2010 roku znów mamy do czynienia z dynamicznym wzrostem podaży pieniądza, inflacyjną polityką Banku Centralnego Niemiec. I tutaj jest to sygnał alarmowy, gdyż jakkolwiek ten wzrost podaży pieniądza wydaje się współgrać ze wzrostem gospodarczym i wzrostem zatrudnienia, to inflacyjne stymulowanie gospodarki kończy się najczęściej przebiciem bańki inwestycyjnej, weryfikacją nietrafionych inwestycji w tych branżach, w których normalnie przedsiębiorcy nie dokonaliby inwestycji, gdyby nie zaniżano sztucznie stóp procentowych i nie pompowano w rynek taniego kredytu. Warto zauważyć, że od 2006 roku podaż pieniądza agregatu M3 w Niemczech wzrosła z tryliona 600 miliardów do 2 trylionów 600 miliardów euro. A w samym tylko okresie od 2014 roku do dziś wzrosła z 2 trylionów 300 miliardów do 2 trylionów 600 miliardów. Podsumowując, wnioski, które zamieścił pan Adrian Zandberg w swoim poście na Facebooku, nie znajdują kompletnie żadnego uzasadnienia, zarówno na gruncie teorii ekonomii, która wręcz przeciwnie wskazuje na zależności w gospodarce totalnie odwrotne niż te, które dostrzega on, jak również dają się wyjaśnić statystykami dotyczącymi zmian w gospodarce niemieckiej na przestrzeni 10 lat i dłużej. Wydaje się, że pozytywne zmiany dla gospodarki, które dostrzega pan Adrian Zandberg, zachodzą w niej od ponad dekady, niezależnie zupełnie od niedawnej zmiany, jaką było wprowadzenie płacy minimalnej. Sugerowanie zatem, że ma ona dobry wpływ na gospodarkę, jest totalnie nieuzasadnione, a nawet na gruncie ekonomii wydaje się być kuriozalne. Dodatkowo totalna ignorancja wobec znaczenia inwestycji dla gospodarki kompletnie dyskwalifikuje twierdzenie pana Zandberga, a pominięcie przez niego wszystkich globalnych czynników ekonomicznych, takich jak chociażby spadek ceny ropy, czy też lokalnych, takich jak wzrost eksportu niemieckiego na gospodarkę niemiecką, dodatkowo tylko jeszcze unieważnia wszystkie wnioski przez niego wyciągnięte. Jeśli więc działacze partii Razem mają zamiar dokonywać jakichkolwiek wnioskowań dotyczących ekonomii na bazie danych statystycznych, to polecałbym im raczej zapoznawać się z tymi danymi statystycznymi znacznie głębiej i bardziej refleksyjnie, niż robią to dotychczas. I zachęcam ich również do zapoznania się z teorią ekonomii, która pozwoliłaby im posiadać jakiekolwiek podstawy do interpretacji tych danych. Niestety bez teorii człowiek nie jest w stanie analizować w żaden sensowny sposób danych z gospodarki. Będą one dla niego totalnie oderwanymi od jakiejkolwiek interpretacji rozumowej liczbami. Może oczywiście na skutek swojego biasu ideologicznego dokonać jakiejś tam interpretacji, ale nie będzie ona miała nic wspólnego z rzeczywistością. No, to tyle tytułem dzisiejszego odcinka. Następny odcinek będzie poświęcony problemowi rzadkości dóbr, a ściślej rzecz mówiąc będę orał pomysły niektórych szalonych ludzi, którym wydaje się, że jest możliwe coś takiego jak post-scarce economy, w której nie istnieje rzadkość dóbr, bo ostatnimi czasy natrafiam na dyskusję nawet na słynnej grupie Jak będzie w Akapie na ten temat, gdzie niektórzy piszą: och, w przyszłości nie będzie rzadkości dóbr i wszyscy będą mogli za darmo wszystko dostawać i w ogóle. I cholera mnie bierze. Natomiast to dopiero za tydzień najwcześniej, bo muszę wrócić z zimowej szkoły ekonomicznej w Karpaczu, organizowanej przez Instytut Misesa, na którą wybieram się już jutro i możecie się też spodziewać relacji z tego wydarzenia. No, to tyle na razie. Zachęcam Was do dokonywania zakupów w sklepie wolnościowym, gdzie czeka na Was wiele ciekawych gadżetów wolnościowych, więc możecie zrobić noworoczny prezent sobie, sklepowi i mi. No i tyle. Trzymajcie się.